Siema.
Siemasz, Patryk.
A co ty tutaj, jakieś świeczki, klimat jakiś?
Zapałowy.
A, okej. Coś się stało?
Czy kobieta zawsze rozwala męską przyjaźń?
Szeroko jedziesz. Zdarza się to, zdarza, mój synu. I to nawet często.
W jaki sposób?
Bardzo cię proszę, siadaj. No, muszę ci powiedzieć, że jest kilka powodów. Pierwszy, powiedziałbym, zazdrość. Na przykład. Tak jakbyś ty i Zielu, jakbyście się kochali w jednej lasce, nie? I nagle ona wybiera któregoś z was i koniec, po przyjaźni.
Dobra, a drugi powód?
Zaborczość. Wiesz, laski są takie, tak skonstruowane, że one wolą, jak się bardziej zajmujemy nimi, niż kumplami. Wiesz, jak nie ma laski w liceum, fajnie, imprezki, wszystko jest okej. Ale potem zaczynają się już jakieś schody, jakieś wyrzuty. Rozumiesz? Potem jeszcze na studiach się też utrzymuje taka tendencja, wiesz, ale jak przyjdzie dziecko, rodzina, nie daj Boże drugie dziecko, to jest zawsze jak gdzieś wyjdziesz z kolegą, po co się włóczysz, szlajasz, chlejesz, posiedziałbyś w domu, jesteś kompletnie niedojrzały, a tu rodzina i tak dalej, i tak dalej, nie?
To później, a w liceum?
A w liceum, stary, jak jest sprytny towar, to na głowę ci wejdzie i szast prast i on zawsze, wiesz, doprowadza do takiej sytuacji, żebyś ty wybrał albo przyjaźń, albo miłość. No, wybieraj. Co? Pójdziesz, to, no.
A ty co byś wybrał?
Ja?
No.
No ja to wiesz, ja to bym wybrał męską przyjaźń, teraz to wiem, tylko że ja to się troszeczkę długo zastanawiałem, <laughs> parę lat.
A. No.
No dobra, ty, ale powiedz mi, bo coś się stało? No, teraz tak normalnie?
Tak, jakoś się dziwnie czujemy.
Kto?
No ja i Zielu. Nie, no on się dziwnie czuje z Amandą, a ja z Martą.
Dlaczego?
No bo jakiś taki luz mamy, nie?
No i co?
No możemy sobie chodzić na imprezki, wiesz, i spokój, gdzieś wychodzić i nie mówić, ten luz.
No i co?
No i nasi kumple mają totalnie przesrane w ogóle nigdzie, nie? A my możemy luz, to wiesz, tak jakby nas olewały, nie?
A czy ty możesz do mnie przyjść kiedyś z jakimś normalnym problemem?
Przecież problem jest normalny.
Jaki problem? Wam się, tobie i temu kurduplowi Zielowi w głowach poprzewracało.
No jest.
Wy macie ze sobą problem, a nie z tymi dziewczynami.
No jak?
No jak, normalnie. Weź przyjść do mnie, jak będziesz jakiś poważny, a nie będziesz mnie denerwował.
A będę przychodził i pytał.